Witajcie w kolejnym odcinku Jazdy Gwiazdy. Dziś w tę piękną pogodę przewiozę znaną, lubianą i co ważne, dyplomowaną, świetną, przepiękną aktorkę. Chciałbym, żebyście ją poznali i uśmiechali się szeroko, bo ona ma uśmiech jak Joker w zasadzie od lewej do prawej, a jej dentysta jest multimilionerem. Marieta Żukowska ze mną tu.
Cześć, dzień dobry, cześć Rudy.
Wszystkim smakoszom polecam przykrótkie spodnie.
Tak?
Jedziemy. Powiedz mi taką rzecz, bo jak to się dzieje? No bo jesteś aktorką, wziętą aktorką, wszyscy cię znamy, jesteś śliczną aktorką, mężczyźni wzdychają.
No jestem. Dziękuję, a ty mi w ogóle takim komplemenciki to ja...
No ale takie spodnie założyłaś. Co się robi takiego, bo o tobie nie ma plotek w internecie.
No chodzi o to, że nikt nie kreuje się tych plotek.
A bo one są kreowane? Ale nie jest tak, że kiedyś zdarzył ci się taki melanż, że po prostu usmarowana farbą biegałaś przez Kraków, czy tam w Częstochowie zbiłaś lampę, nic się nie zdarzyło do tej pory?
Ja nie wiem. Wiesz co, ale jak mam taki melanż, no to po prostu staram się, żeby nikt...
Ale nikt cię nie... Wszyscy myślisz, że ci ludzie się starają, żeby... Naprawdę? To jest tak, że to jest udawane?
Nie no, ale jak wiesz, no jak pijesz ze znajomymi, no to raczej cię nikt nie wkopie, nie?
No właśnie taki melanż weryfikuje, czy to znajomi, czy nie.
A, no właśnie.
Największy taki hit w twojego życia, poza narodzinami córki, to faktycznie, największy...
Tak. Tak. Tak.
Ścięła włosy! To jest w ogóle maks, rozumiesz? W czasach, gdzie ludzie się zdradzają, sprzedają narkotyki, mają wypadki, powody tam w ogóle dealują, rozchodzą się, schodzą, kupują, rozumiesz?
Dealują.
Maksimum w życiu, jakie osiągnęłaś w świecie plotkarskim, to jest to, że ty ścięłaś włosy.
No i wygoliłam, bo jeszcze takie jest, że tam wygoliłam wzorki.
A, wzorki, a miałaś wygolone wzorki?
Miałam. Ale powiem ci tak, Rudy, ja czasami gram, bo wiesz, ludzie tam znają mnie z seriali, ewentualnie z filmów, które są, wiesz, tak dużo ludzi chodzi do kina wtedy, ale na przykład ja bardzo często gram w spektaklach i w filmach takich artystycznych, gdzie naprawdę masz taki poziom stresu, emocji i spodlenia emocjonalnego, że później musisz iść do domu się położyć, przeczytać jakąś spokojną książkę Herberta.
No, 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 no. Herberta, szybko Platona, szybko, Platon, dwie strony, o Jezu, jak dobrze, jak dobrze, Ulises, szybko, Ulisesa mi tu.
Albo wiesz, jak być dobrze. Jezu, chyba nas łapią, chyba przekroczyliśmy.
Nie, nie, to karetka, to po ciebie, to ziomki, machali, machali, poznali cię.
Nie karetkę.
Wróćmy do tego najsławniejszego ostatnio, najbardziej kontrowersyjnego filmu, w którym zagrałaś oczywiście o botoks.
Tak. Tak. Jestem najlepszym chirurgiem w tym szpitalu.
Dla mnie prawdziwy chirurg sika do umywalki.
Ile razy cię spytano o sikanie do zlewu po tym filmie? Bo ja nie chciałem o to spytać, ale z drugiej strony...
Słuchaj, tylko... Słuchaj, ty mnie spytałeś, jakiś dziennikarz mnie spytał i Kuba Wojewódzki.
A wiesz, że to jest w polskich domach taki temat, że ha, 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 wziąłeś ten film, no i sikała do zlewu.
A, tak naprawdę?
To jest mniej więcej tak wygląda recenzja w każdym polskim domu.
Ale wiesz, jest coś takiego, że na przykład moje koleżanki i kobiety, które to widziały, na znak protestu, że tam, wiesz, moja...
Nie mów, że sikały do zlewu.
Nie.
Rebel Girls, wiadomo.
No tak, ale wiesz, no to jest coś fajnego, a wy mężczyźni lubicie też takie kobiety, które nie są takie, wiesz, przykładne.
No dobra, a kto więcej u was zarabia w domu, ty czy facet twój?
Na równi.
Nie ma takiej sytuacji! Nie ma takiej sytuacji jak na równi w ogóle.
Nie ma takiej sytuacji.
Nie, to niemożliwe, no bo wiesz, ja oczywiście jestem za, jak najbardziej.
A u ciebie jak jest?
No ja najmniej zarabiam. Ja zazwyczaj jak wiesz, szukam dziewczyny, tak żeby przygarnęła mnie, bo tak, utrzymywała ten problem.
Najmniej. <laughs> I zaopiekowała się tobą. Ja myślę, że ludzi często gubi hajs, ale najważniejsze jest w tym wszystkim to, żeby nie dać się zwariować, że ten hajs, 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 hajs wcale nie jest taki ważny.
On jest bardzo ważny, jak ja go nie mam, to on jest świetny, bardzo ważny, jest jedna z najważniejszych rzeczy.
Ja uwielbiam takie... Jak go nie masz, ale jak go masz, to nie musisz go mieć, kurczę, jakieś zatrważające ilości.
No ale lepiej mieć niż nie mieć.
Możesz jechać autobusem, ale możesz jechać autobusem czy nie?
Nie no, jeszcze rowerem jest okej, nie?
No właśnie, więc wiesz,
I jest, czasami pożyczam garbusa, jak mam ważną sprawę do załatwienia, wiesz, mniej więcej tak to wygląda.
garbusa z programu. <laughs> No właśnie. Ale wiesz, bo zawsze jest coś takiego, że zawsze ci ktoś pomoże. Jeżeli, wiesz, prosisz, ludzie są...
Jezu, to ja zapiszę do ciebie numer, będę dzwonił, jak będę gdzieś jechał, słuchaj.
Dobra, dobra.
A nie, ty też nie masz samochodu, to się...
I pożyczyć kasę, dzwoń pożyczać kasę.
A, to najważniejsze. No dobra, ale wracając do pieniędzy, czy to nie jest tak, że w tych szkołach aktorskich, którą ty też ukończyłaś, normalnie zrobiłaś dyplom z wyróżnieniem, tam była masa nagród, bo nie da się, gorzej się nie da, nudy na pudy.
Tak, tak. No, nuda, nuda, straszna nuda na puda.
Czy to nie jest tak, że trochę w szkołach aktorskich mówi się o sztuce, sztuki teatralne i aktorzy teatralni grają poważne rzeczy, a na koniec trzeba pójść po hajs, żeby było na życie?
Mnie to wkurza, wiesz, że oni tak mówią, że tak poważna sztuka, poważne to.
No.
No są różni ludzie, są różni odbiorcy.
Ale oczywiście, ale pytanie jest takie, czy wyskakujesz...
Ktoś lubi jeździć garbusem, ktoś lubi jeździć se Ferrari, ktoś lubi sobie jeździć na rowerze, bo jeżeli coś robisz dla hajsu tylko i tego, ale tak, i nie lubisz tego, kochasz swoją pracę, widzę to po tobie.
To ja. No. Tak. Ale robię ją dla hajsu, no przecież wracam do domu i wiesz.
No wiem, ale też lubisz ją dla hajsu, tylko byś jej nie robił. Ja myślę, że ty lubisz swoją pracę i nawet jakbyś ściemniał, że jesteś, że nie lubisz, to jednak lubisz, bo to jest coś takiego, że wysyłasz taką energię podkorowo po prostu.
Jezu, to bardzo skomplikowane. Do Freuda się zgłasza, nie, nie żyje. Czy na co dzień w sklepie albo gdzieś tam zdarza ci się, wykorzystujesz, że jesteś aktorką, żeby coś przyudawać?
No, wykorzystujesz, że... Ale że co na przykład przyudawać?
Czy na przykład jest ci łatwiej przy Wigilii? Że oni mówią, o, to my o tej polityce, a ty mówisz, dobra, bo wiem, że babcia jest za tą partią i nawijasz, że jesteś za tą partią i dzielnie to udajesz?
Ale taki konformizm, tak? Że za ten...
Tak, czy wykorzystujesz te swoje skille aktorskie?
Nie, no co...
Albo na przykład, czy kokietujesz mężczyznę, jak coś potrzebujesz zajść na przykład na stację, jak ci się nie chce.
Nie, w ogóle... Ale Rudy, zdradzić ci sekret, jestem najgorszą aktorką świata, jeżeli chodzi o normalne życie.
No, dawaj.
Mnie na przykład często moi znajomi proszą o coś, Marieta, a weź coś załatw ten, powiedz, że coś tam ten. I ja wtedy, jak mam coś udać albo udawać, tak w normalnym życiu, no to słuchaj, to w ogóle nic nie umiem i od razu oni, Marieta, nie, no ty nie możesz, musimy wysłać kogoś innego.
No. I chcesz mi powiedzieć, że ty kiepsko na przykład kłamiesz w domu?
A Maxa. O Jezu, wszystko widać po mnie od razu.
Jak to jest możliwe?
I się zaczynam tak plątać od razu, nie da się, nie da się.
Zdarzyło ci się kiedyś, że ktoś cię rozpoznał na ulicy i powiedział: hola, hola, ja panią widziałem w filmie albo widziałem panią w serialu.
Tak.
Panie reżyserze kochany, ja pana to widziałam we wszystkich filmach i w polskich, i zagranicznych, i amerykańskich.
Wiesz co, ja często jeżdżę, bo jestem taką normalną dziewczyną, jeżdżę autobusami po Warszawie.
Mhm.
Ludzie są fajni, ludzie się uśmiechają, ludzie nie mają czegoś takiego, że na przykład ktoś mi coś kiedyś niemiłego powiedział, czy mi na przykład powiedział, o, a, tak zagrałaś tutaj, jak tak można.
Mhm.
Nie, nie miałam czegoś takiego, ale jest coś takiego, że są onieśmieleni. To chodzi.
Okej, to ja mam drugie pytanie.
Dobra?
Czy ktoś kiedyś zaczepił cię i powiedział: ja widziałem panią w sztuce w teatrze?
No nie, w sztuce nie. <laughs>
Żyjemy w takich czasach, że trochę zapomnieliśmy o teatrze, bo ty jesteś aktorką, wszyscy mówią: Marieta jest aktorką teatralną. To czy to jest prawda, że aktorzy teatralni grają w serialach i w filmach po to, żeby wyżyć, bo w teatrze się nie zarabia pieniędzy?
No wiesz co, w teatrze no nie zarabia się jakichś super pieniędzy, więc w teatrze bardzo często robisz to z takich przyczyn, że na przykład chcesz gdzieś coś ambitnie zrobić, dowartościować się jako człowiek, jako aktor, a tak naprawdę wiesz, no pracujesz w różnych materiach.
Mhm.
Ja na przykład jestem taką aktorką, że uważam Rudy, że każda materia, w której pracuję, czyli i serial, i film, i teatr, to są fajne rzeczy, inne, spotykam tam innych ludzi i każda jest do jakiejś grupy ludzi po prostu.
Mhm. No dobra.
Ale już skończyliśmy? Jestem przerażona, że już koniec.
Tak, koniec, nie ma wysiadka. Już chciałem się dowiedzieć, nic się nie dowiedziałem.
Już dość?
Tak. Zastanawiam się, czy jest rola, której wiesz, że w życiu nie zagrasz.
Słuchaj, miałam takie role, w którym powiedziałam, że o, na pewno tego nie zagram. To nie da się tak, wiesz, łatwo powiedzieć, o, nie zagram nigdy tego, o Jezu, ja pirata na maksa bym chciała zagrać, takiego Jacka Sparrowa.
Pirata, bo nie lubię drewnianej nogi.
Ja bym pirata chętnie.
Naprawdę? Ja ci zaraz załatwię.
No i tylko...
W sensie, jak się położysz pod garbusa, przyjadę i będziesz miała drewnianą nogę już do końca życia.
I już będę charakterystyczna na koniec.
Tak, opór, dobra. Uwaga, robimy myczek, pstryczek, elektryczek i zjeżdżamy.
Dobra.
Uwaga.
Koniec?
No pewnie, że koniec. To już jest, nie ma już nic w ogóle.
Idziesz po córkę już?
Nie. Jeżdżę z aktorkami, mam taki zawód.
Co tam jest?
No to chciałbym coś mądrego na koniec powiedzieć, ale ja nigdy nie mówię nic mądrego.
Ojej, ale wiesz co, trochę mi się tak, powiem ci tak naprawdę, że troszkę mi się tak, że dobrze mi się tak z tobą gadało.
To nie najlepiej świadczy o tobie.
Naprawdę?
No.
Naprawdę?
Żegnam cię.
<laughs> Żegnam cię.
Dziękujemy bardzo.
A może tu jeszcze pojeżdżę z wami troszkę, co?
Jeżeli macie jakąś plotkę o Mariecie, napiszcie u nas na Facebooku eska TV albo na Instagramie, bo ja nie wykopałem. Chyba że będzie to najdłuższe utrzymanie ręki, w której się obie pocą. Mam straszny upał. Trzymajcie się.
Cześć.